Z czystym sumieniem chciałabym polecić szkołę You Can Talk y, wszystkim rodzicom, którzy mają zamiar e, zapisać swoje dzieci na lekcje angielskiego albo kontynuować e, naukę tego języka lub innego. E, Ja m- jestem mamą dwójki, dwójki dzieci, e, piętnastolatka i jedenastoletniej dziewczynki. Syn od kilku lat e, chodzi do, na lekcje tutaj właśnie do tej szkoły. Ym, Początkowo był bardzo nieśmiały, y, miał kłopoty z mówieniem, z gramatyką. Y, Dzięki temu, dzięki atmosferze i nauczycielom i otwartości, e, elastyczności pani Agnieszki, ym, ym, bardzo się otworzył, ym, nie ma problemów z mówieniem w języku angielskim. Bardzo chętnie uczęszcza tutaj na lekcje, ponieważ e, e, jak twierdzi, jest tutaj bardzo taka przyjazna atmosfera. E, Co mogę potwierdzić? E, Córka również e, jest bardzo zadowolona z, z tej szkoły, em, z nauczycieli. em,